W audycji Istota Rzeczy witam serdecznie Państwa Piotr Eyoum. Państwa i moim gościem jest ojciec Stanisław Tasiemski, wiceprezes Katolickiej Agencji Informacyjnej i dominikanin, który zna się na wszystkim, co dotyczy Ojca Świętego, Watykanu, gdyż tam spędził bardzo dużo lat swego życia. Szczęść Boże!
Szczęść Boże. No, 10 lat rzeczywiście w Radiu Watykańskim, ale w tym sensie na miejscu. Natomiast myślę, że skoro pan redaktor tak mówi, no to mam nadzieję, że w ciągu tych 10 lat trochę zdołałem rozpoznać, jak funkcjonuje ta machina watykańska. Trochę, chociaż czy to tak naprawdę łatwo, to już trudno. <laughs> Proszę bardzo.
Ja jestem przekonany, że ojciec wyjaśni nam sporo rzeczy dotyczących konsystorza, ponieważ w przestrzeni medialnej pojawiło się szereg różnych rzeczy, które na ten temat mówią, bo rzecz jasna teraz jest już taka sytuacja, że papież Franciszek jest któryś rok z rzędu od 2013, który ustanawia nowych kardynałów. No i w tym roku są to kolejni kardynałowie. I teraz jest sytuacja, gdy większość kardynałów to ci, którzy zostali mianowani przez papieża Franciszka.
Tak, to będzie 83 od soboty, 83 to ci ustanowieni przez papieża Franciszka.
Niektórzy,
Mówię o kardynałach elektorach.
tak, przypomnijmy, że to ci, którzy nie ukończyli 80 roku życia i mają prawo do wyboru nowego papieża w przypadku rezygnacji albo śmierci obecnie sprawującego urząd Piotrowy.
Jak to się elegancko mówi w przypadku wakansu na stolicy Piotrowej. Może tak warto to ująć, czyli po prostu kiedy trzeba wybrać następcę świętego Piotra.
Teraz ta sytuacja jest trochę specyficzna, ponieważ konsystorz będzie jeden, który jest takim konsystorzem zwyczajnym, i drugi, który będzie konsystorzem nadzwyczajnym. I ten konsystorz nadzwyczajny już był wcześniej zwoływany przez zarówno papieża Franciszka, jak i przez papieża Jana Pawła II. Były takie konsystorze.
Ale znacznie rzadziej. Tutaj trzeba powiedzieć, że jest to ósmy konsystorz zwoływany przez Ojca Świętego dla mianowania nowych kardynałów, jak to się jest takie określenie kreacja, ustanowienie nowych kardynałów. Pan redaktor użył dobrego terminu, ale jest też konsystorz nadzwyczajny, kiedy papież wzywa kardynałów, Senat Kościoła i prosi ich o radę w różnych ważnych sprawach. Tym razem przedmiotem, tutaj trzeba powiedzieć, że papież Franciszek to jest trzeci konsystorz nadzwyczajny, chociaż Ojciec Święty nie użył tego słowa, kiedy w maju ogłaszał konsystorz dla ustanowienia nowych kardynałów, mówił, że będzie spotkanie, no ale spotkanie kardynałów 29 i 30 sierpnia to są takie sytuacje, w których, ale faktycznie z punktu widzenia prawa kanonicznego, na taki konsystorz przybywają kardynałowie nie tylko poniżej 80 roku życia, nie tylko elektorzy, jak mówimy, ale także i starsi wiekiem, czyli możemy spodziewać się, że na przykład z Polski będzie to kardynał, również kardynał Stanisław Dziwisz, obok metropolity warszawskiego, kardynała Kazimierza Nycza, kardynała Stanisława Ryłko, archiprezbitera Bazyliki Santa Maria Maggiore i papieskiego jałmużnika, czy dzisiaj to się nazywa trochę inaczej, prefekta dykasterii dobroczynności papieskiej, kardynała Konrada Krajewskiego, przepraszam. Skąd pewnie upał robi swoje i człowiek popełnia jakieś błędy. Pan redaktor i nasi słuchacze może jakoś to wybaczą. Więc
No, naturalnie to każdy przejęzycza się, ja to wielokrotnie, ale pozwolę sobie zapytać, czyli będzie jedno spotkanie 27, a później dwa kolejne spotkania, można by było tak powiedzieć, jak to ujął papież Franciszek, czy też konsystorz nadzwyczajny?
to pewnie w sensie prawnym będzie to konsystorz nadzwyczajny. Wspomnieliśmy, że przedtem Ojciec Święty zwołał konsystorz w sprawie najpierw rodziny, w związku z synodem o rodzinie, potem reformy kurii rzymskiej. Tym razem jest to temat troszkę szczególny, ponieważ konstytucja apostolska Praedicate Evangelium jest już ogłoszona, już weszła w życie. Nawet nasi słuchacze, widzowie, którzy chcą się z nią zapoznać na stronach watykańskich, mogą także i ten dokument przeczytać w języku polskim. Więc pewnie będzie to okazja, żeby ten dokument był w ogóle okazją też do zastanowienia się nad innymi kwestiami, a ponieważ jak pan redaktor widzi, także i nasi widzowie, ci, którzy nas oglądają na YouTubie, kardynałem nie jestem, więc tutaj mogę ewentualnie polegać na jakichś spekulacjach innych osób, no ale to są spekulacje, a nie wiadomości z pierwszej ręki, czego pan redaktor i nasi słuchacze oczekują.
Niemniej to są, można by powiedzieć, sprawdzone rzeczy, dlatego pozwolę sobie zapytać o to, czy nie jest dość dziwną sprawą, że najpierw została ogłoszona konstytucja Praedicate Evangelium, bo to było już bodajże w lutym, weszła w życie 5 czerwca, a dopiero w sierpniu nad nią zastanawiają się kardynałowie. Czy to nie jest dość dziwne, bo już wiele razy...
Ja myślę, że to będzie okazja w ogóle do poruszenia różnych tematów. No, jeden z watykanistów twierdzi, że będzie to okazja również na wskazanie tych przestrzeni, których Konstytucja Apostolska nie ujmuje w dostateczny sposób. Na przykład właśnie sytuacja związana z sede vacante, ale też mowa ma być i o różnych, przynajmniej takie spekulacje. Mówię z tym, z czym się spotkałem. Mowa o tym, że ma być poszerzone grono kardynałów, którzy uczestniczą w wyborze papieża, czyli instytucja konklawe. Ma się zmienić system obrad, czyli zresztą też obecny konsystorz, spotkanie kardynałów ma wyglądać troszkę inaczej, jak twierdzą znów dziennikarze przebywający w Watykanie na stałe, czyli głównie obrady mają się odbywać w grupach językowych. Innymi słowy, mniej będzie głosu na forum publicznym, chociaż no nie wiemy. Tutaj trzeba powiedzieć, że tych obecnych, tych, którzy przybędą do Rzymu, bo nie wszyscy przybędą, dla niektórych jest to znowu ciągle jeszcze w niektórych krajach istnieje problem COVID-u. Kardynałowie powyżej 80 roku życia, no różnie to jest z siłami, nie wszyscy są na siłach, żeby dotrzeć do Rzymu, więc pewnie zamiast ponad 200 będzie około 150 kardynałów. Tak się można spodziewać. Zresztą zazwyczaj na tego typu spotkaniach, na konsystorzach nadzwyczajnych spotykało się około 160, 165, 150 kardynałów. To są mniej więcej takie różne liczby, więc nie wszyscy, natomiast będzie to, sam tryb ma być właśnie takim głównie jednak spotkaniem w małych grupach i tutaj istotną rolę będą odgrywali kardynałowie relatorzy, ci, którzy będą w auli synodalnej. To się wszystko będzie odbywało w nowej auli synodalnej, która mieści się nad aulą Pawła VI. Tę aulę Pawła VI znamy wielu osobiście z audiencji papieskich, ale też z różnych wydarzeń. Natomiast nad aulą mieści się nowa aula synodalna, mieszcząca właśnie około 300 osób i wykorzystywana na takie spotkania z tłumaczeniami na różne języki. Miejsca również tam są na spotkania w mniejszych grupach. To będzie to miejsce pracy. No ale tutaj my możemy powiedzieć, że z jednej strony możemy pewnie oczekiwać słów Ojca Świętego, możemy oczekiwać jakichś wypowiedzi, a z drugiej pewnie jeszcze decyzje będą wymagały pewnego czasu i naszej cierpliwości, więc może nie wszystko dowiemy się natychmiast, tak jak chociażby kilka lat, które upłynęły od dyskusji o reformie kurii rzymskiej do tego ostatecznego kształtu, jaki przybrała w Konstytucji Apostolskiej Praedicate Evangelium. Więc tylko tyle, żeby może też no, ważne wydarzenie dla Kościoła, obydwa nowi kardynałowie i tutaj przypomnijmy, w sobotę po południu będzie ten konsystorz dla ustanowienia nowych kardynałów, więc dwa wydarzenia ważne dla Kościoła. 28 w niedzielę Ojciec Święty pojedzie do L'Aquila i tutaj różni dziennikarze zastanawiali się, czy Franciszek przy grobie papieża Celestyna V, który tam jest pochowany i który był pierwszym, który zrezygnował z dalszego pełnienia posługi Piotrowej, czy będzie zastanawiał się, na ile pozwolą siły nad tym krokiem. To są spekulacje. No, dziennikarze o czymś muszą pisać, a my też musimy czasami do nich podejść z odrobiną dystansu.
Ja pozwolę sobie jeszcze zapytać ojca, a to już jest kwestia pewnej spekulacji. Mianowicie na nadzwyczajny synod powinni przybyć ci, którzy mogą, wszyscy kardynałowie, a więc również i ci, którzy skończyli 80. rok życia. I jest jedna osoba, która jest całkiem blisko w Watykanie, mianowicie papież senior, który też przecież miał nominację kardynalską jeszcze za czasów papieża Pawła VI i w zasadzie chyba mógłby również swoją radą pomóc w obradach.
Nie, nie, nie. Ja myślę, że spekulacje w tę stronę są trochę nie na miejscu. Z jednej strony arcybiskup Georg Gänswein bardzo jasno mówi o tym, ale też niedawno opublikowaliśmy w Kaju wywiad, jaki dziennik katolicki włoski Avvenire przeprowadził z ojcem Federico Lombardim, przewodniczącym Fundacji Józefa Ratzingera Benedykta XVI, który mówi, no, oczywiście ma zadziwiającą klarowność, wspaniale kojarzy fakty, ale jest bardzo słaby i no, jednak trudno jemu w tym jak gdyby pośrednikiem ważnym w kontaktach ze światem jest arcybiskup Georg Gänswein. Ja myślę, że oczywiście papież Benedykt ma swoje wspaniałe refleksje i zawsze tak w sercu człowiek myśli, może jeszcze nam zechce sprezentować taki dar duchowy, może jedną czy drugą myśl dla Kościoła trzeciego tysiąclecia, ale to, żeby udał się do auli synodalnej, nie, to raczej nie, na konsystorz nadzwyczajny nie. Raczej bym się tego nie spodziewał, chociaż oczywiście będą kardynałowie ze świata, którzy będą chcieli go odwiedzić, oddać cześć. To jest wielka postać i na pewno rzecz bardzo ważna. Ale trochę przy okazji pan redaktor przypomniał bardzo, czy skłonił mnie do przypomnienia pięknej postaci ojca Federico Lombardiego, którego miałem okazję przez 10 lat w Radiu Watykańskim podziwiać. Bardzo on mówi o sobie pokorny, prosty jezuita i rzeczywiście wspaniały i duszpasterz, i człowiek wielkiego intelektu i wielkiego serca. Więc dobrze, że w Kościele mamy ludzi tak wspaniałych, bo media, takie miałem wrażenie, że w ciągu lata urządziły sobie polowanie na skandale i dzień bez skandalu opisanego czy przypisanego osobie duchownej dla niektórych mediów wydawał się tego lata straconym. No może pojawią się inne problemy i Może media trochę spuszczą z tonu. W każdym razie to jest, no, żyjemy w świecie, w którym z Kościołem walczy się na różne sposoby i czasami też przy pomocy takich bardzo nieprzyjemnych, często jednak takich fałszywych chwytów.
Jak już o tym ojciec wspominał, papież Franciszek zwoływał już 8 konsystorzy i też były,
Zwyczajnych dla kreowania nowych kardynałów, tak, to jest ósmy, znaczy to jest ósmy konsystorz, który zwołuje.
tak, ale miał też miejsce konsystorz nadzwyczajny. I w 2014 roku była taka sytuacja, że na Ukrainie wtedy była politycznie napięta sytuacja, był Majdan.
To był Majdan. Dokładnie, to był Majdan, a więc dążenie Ukrainy do Europy. No akurat 24, wczoraj to dzień niepodległości, bardzo niezwykły. Ja muszę powiedzieć, że to, co jest też, my staramy się w Kaju codziennie prezentować orędzia do narodu arcybiskupa Światosława Szewczuka, zwierzchnika ukraińskiego kościoła grecko-katolickiego. To jest ten kościół, który wywodzi się z Unii Brzeskiej, żyjący od 425 lat ponad, niemal 430 w jedności z Rzymem. Kościół, który jest na skutek wydarzeń historycznych, stał się kościołem narodowym ukraińskim. I podziwiam arcybiskupa Szewczuka, który potrafi przemawiać do swoich rodaków z jednej strony, dodając im otuchy, mówiąc o ofiarach, które ponosi naród, o ciosach, jakie napastnik, niesprawiedliwy agresor zadaje narodowi ukraińskiemu, ale też dodaje otuchy, podkreślając bohaterstwo, zagrzewając też i do walki duchowej. Dla niego ta wojna jest okazją też, żeby pokazać, zaprezentować pewien zarys nauczania katolickiego, zarówno jeżeli chodzi o nauczanie społeczne, nauczanie moralne szerzej, jak i wprowadzenie w modlitwę, Jak żyć wiarą w narodzie, który od pół roku jest doświadczany niesprawiedliwą wojną, jak nie tracić nadziei, jak też samemu nie stać się niewolnikiem zła i grzechu. To bardzo ważne wydarzenia i myślę, że naród ukraiński jest też ogromnie wdzięczny, chociaż przecież jest to naród w większości prawosławny, to jednak jest ogromnie wdzięczny arcybiskupowi Szewczukowi za ten jego wkład, za budowanie wiary, nadziei, miłości w bardzo trudnych warunkach wojny.
Właśnie w 2014 roku papież Franciszek zainicjował czy zaproponował takie przesłanie, solidarność z kardynałami ukraińskimi. I czy teraz można się też spodziewać analogicznej sytuacji?
Pewnie tak, no te głosy się pojawiają, ale jak to Ojciec Święty, zresztą przy okazji niedzielnej modlitwy Anioł Pański Ojciec Święty też o tym pamięta i przy różnych okazjach także dodaje Ukraińcom otuchy, zapewniając, że modli się za wszystkich cierpiących, za ofiary niesprawiedliwych agresji, za rodziny opłakujące swoich zmarłych. On widzi to bardzo personalistycznie, pochyla się z czułością, współczuciem, naśladując czułość i współczucie Pana Boga.
Bardzo dziękuję ojcu. Wszystkiego dobrego życzę. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.